Dzień dobry. Figa pochodzi ze środkowo-zachodniej Azji lub Azji Mniejszej. Jest uprawiana w licznych krajach obszaru tropikalnego i subtropikalnego. Figi, które spożywamy, powstają na drzewach żeńskich, natomiast na drzewach męskich występują podobne owoce zwane figami kozimi lub caprifigami, które są niejadalne. Owoce drzewa figowego występują w różnych odmianach, np. ciemnofioletowe są spożywane na surowo, a jasnozielone są suszone, sprasowane i nabierają jasno-bursztynowej barwy i właśnie te ostatnie są najczęściej spotykane w handlu i zaliczane do bakalii. Figi suszone Helio Natura charakteryzują się naturalnym kształtem, smakiem i mięsistością. Nie zawierają konserwantów. Są idealne jako słodka przekąska, także dla diabetyków. W 100 gramach produktu występuje 311 kilokalorii, 1 gram tłuszczu, 65 gramów węglowodanów, 3,5 g białka i aż 13 g błonnika pokarmowego. Zaś w porcji 25-gramowej jest to odpowiednio 3,2 g błonnika. Błonnik pokarmowy poprawia pracę układu trawiennego, tym samym zapobiegając zaparciom. Figi mogą być źródłem żelaza, wapnia, potasu i magnezu. Potas w organizmie wspomaga prawidłową pracę układu nerwowego, mięśni oraz utrzymuje właściwy poziom ciśnienia krwi. Magnez odpowiada za prawidłowe funkcjonowanie i przekazywanie sygnałów w układzie nerwowym. W owocach suszonych mogą występować mykotoksyny. Jednak renomowany producent wykazuje staranność w przechowywaniu i obróbce owoców, przez co ogranicza występowanie w nich mykotoksyn do poziomu bezpiecznego dla zdrowia.